Hej, tu Łukasz i dzisiaj pokażę Wam parę przykładowych ułożeń kostki trzy na trzy. No to lecimy z pierwszym scramblem. No to tak, na początku widzę tutaj te trzy ramiona crossa. Hmm. I w sumie nie będę próbował nawet robić X-crossa, po prostu zrobię tak, że przewidzę sobie po prostu tę parę. No i to będzie wyglądało tak. I tutaj od, od razu na tył mogę włożyć. No następnie widzę tę parę. Teraz skupię się na tej parze i zrobię regripa, wsadzając ją potem na plecy. Ok. Taka sytuacja. Może niezbyt komfortowa, ale wykorzystam taki pewien trik i mam coś takiego. No i tutaj jakiś antysion i permutacja T. Ok.
Ok, pierwszy scramble zacząłbym od białego. E, tu mamy trzy ramiona i tu jest czwarte. I zrobiłbym X-crossa, wykorzystując ten bloczek i tę krawędź. I zacząłbym w ten sposób, postawiając tę krawędź. Wkładamy, odsuwamy i wkładamy bloczek. Dostawiamy X-crossa i jest gotowy. Teraz ta para. W ten sposób. Teraz ta trzyruchowa. I ostatnio obracamy. I włożyłbym ją sledge'em, żeby zorientować krawędzie. I mamy tutaj teraz prostego Z B L L-a, który wygląda w ten sposób. I kostka ułożona.
Ok, pierwszy scramble. Widzimy, że na białym są trzy ramiona, ale tylko dwa z nich są dobrze spermutowane. Więc musimy to trzecie ramię włożyć tutaj i później yy, zrobić ruch deprim, żeby włożyć tę yy, biało-niebieską krawędź. I tutaj jest bloczek, więc wykorzystam yy, ten bloczek do zrobienia X-crossa. Wkładając tę krawędź, ta, ta krawędź tak naprawdę nam się sama wkłada, więc X-cross jest tutaj oczywisty. No i po zrobieniu crossa nie ma nic ciekawego. Przechodzę do tej pary, która jest y, łatwo dostrzegalna. I wkładając tę parę, już mi się to robi sytuacja trzyruchowa, więc robię regrip, żeby ułożyć tę parę. I tutaj jest taka para, że mogę teraz zamiast wsadzać w ten sposób, to mogę z tej perspektywy już zrobić R dwa i przejść do sledgehammera, żeby mieć yy, spermutowane wszystkie krawędzie. I tutaj widzimy, że jest taki bloczek. To jest taki Z B L L, yy, który jest po prostu modyfikacją yy, podstawowego C O L L na ten yy, przypadek.
Ok. Hmm. Tutaj sobie zachowam tę parę, wyciągając to do góry i zrobię crossa w taki sposób.
Teraz mogę po prostu zrobić tę parę, ale zauważyłem, że tutaj podsunął mi się ten klocek, a ten róg mam już tutaj włożony. Więc najprościej w świecie robię coś takiego, że odsuwam w ten sposób dolną warstwę i trzema ruchami wsadzam ten element. Teraz skupiam się na tej parze. Następnie widzę tę parę i żeby trochę sobie zorientować elementy na górnej ścianie, nie wsadzę tego w ten sposób, po prostu bym miał tutaj kropkę, tylko zrobię to sledge'em. Ok. I tutaj mamy akurat taką przyjazną sytuację, że jak połączę tę parę, to będę mógł znowu zrobić sledge'a i będę miał już wszystkie elementy krawędziowe zorientowane na górnej ścianie. Teraz O L L, bo tego Z B L L w sumie nie znam. I permutacja Z.
Ok, na tym scramblu zacząłbym od białego. Zrobiłbym X-crossa tym bloczkiem i tą krawędzią. I najpierw bym włożył tę krawędź i ten bloczek w ten sposób. I teraz w czterech ruchach wkładamy tę krawędź i tę krawędź od X-crossa. Tak, grubełkiem i X-cross gotowy. Następna para to będzie ta para. W ten sposób. Obracamy. Ta para. I ostatnia. Mamy teraz prostego O L L-a i permutację A.
Ok, drugi scramble. Tutaj na białym jest nawet ok, ale zauważyłem, że na pomarańczowym jest całkiem fajny X-cross do, łatwy do zrobienia. Tutaj wsadzam tę krawędź naprzeciwko tej pomarańczowo-zielonej. I teraz ta krawędź, która ma być tutaj, muszę najpierw odstawić jakby naprzeciwko, że jak teraz będę po, po ruchu D dwa wsadzał tę krawędź, znaczy ten bloczek, krawędź jednocześnie nam się ułoży i bloczek już będzie połączony z tą krawędzią tutaj, więc y, mogę już jakby dostawić, ale jeszcze muszę ostatnią krawędź wsadzić crossa, która jest tutaj, więc dopiero teraz y, naprawiam. Y, tutaj mogę się zająć najpierw tą parą. Wsadzam w ten sposób. Teraz y, przechodzę do tej pary. Mogę sobie zrobić sledgehammer'a na przykład. Regrip i dwa razy sexy move. I P C A.
Okej. Hmm. O! To jest bardzo spoko sytuacja. Hmm. Okay. Zrobię to na żółtym krosie. Najpierw wsadzę ten element.
Przy okazji, gdy będę to robił, podsunę sobie ten element crossa i przy okazji wsadzę sobie tę parę, jakby zachowam ją tutaj z tyłu. Ok. Jak widać, wsadzam to ramię, potem odsuwam i kończę crossa. I od razu z tyłu mam fajną parę do zrobienia. Teraz mogę kontynuować ten ruch i wywalić sobie tę krawędź na górę. No i mam po prostu trzyruchową sytuację. Tutaj, co bym zrobił, to skupił się na tej parze. Czyli zrobił regripa. Wciągnął w taki sposób. I znowu niestety zrobił regripa. No ale... No i teraz ta para. Mm. Zrobimy to w ten sposób. Teraz O L L i permutacja J.
Trzeci scramble tak wygląda i zacząłbym od żółtego i zachowamy tę parę. Hmm, najpierw wkładam tę krawędź B dwa i teraz te dwie. W ten sposób D dwa mamy crossa i pierwsza para zachowana przez nas, druga para, trzecia to będzie ta, dosyć niewygodna, ale też nie jest jakaś najgorsza. Ostatnia. Mamy teraz O L L i permutację H.
Dobra, trzeci scramble. Tu widzę, że na żółtym jest taki fajny bloczek i krawędź jest już naprzeciwko miejsca, w które y, ma wejść. Więc co on zrobił? Zrobił najpierw tę krawędź naprzeciwko tej żółto-niebieskiej, która już jest tutaj y, na dole. I teraz y, zamiast zrobić regrip, mogę zrobić takie małe U, później U prime, żeby dostawić jednocześnie ten bloczek i tę krawędź na miejsce. Teraz zrobię sobie do, ruch D i ostatnią krawędź włożę w ten sposób. Teraz mogę sobie przejść do tej krawędzi, do tej pary znaczy się. Ta para do tyłu, po lewej. I ostatnia po regripie. Tu mogę sobie, mogę sobie zrobić yy, leader variation i permutacja G.
Ok, co tu mam? Tutaj... Hmm. Skupiłbym się na żółtym krosie. No i tak, najpierw sobie odsuwam ten element, żeby potem móc ruchem B, tak, niestety używam ruchów B w krosie. Mm, wsadzić sobie ten element zielony, no i potem po prostu dokończyć tego krosa w ten sposób. Teraz widzę tę parę i te, więc mam trochę dylemat, no ale ja w solwie wykonałbym coś takiego.
I tutaj od razu mogę kontynuować ten ruch i przywrócić sobie tę parę w to miejsce. No i teraz zrobię coś takiego. I teraz mogę kontynuować ten ruch znowu. I zamiast wsadzić to w ten sposób, mogę sobie zrobić takiego sledge'a z użyciem ruchów B. I mam zorientowany, zorientowane trzy krawędziowe elementy na górze. I teraz, żeby sobie skipnąć O L L-a, zrobię coś takiego. Wykorzystam takie połączenie komutatora oraz zwyczajnego wsadzenia pary. Zrobię coś takiego. Jak widać, wsadzając tę parę, skipnie mi się O L L. No, teraz mam permutację G.
Ok, mamy czwartego scrambla. Zacząłem tu też od żółtego. E, najpierw podsuwam tę krawędź do przeciwnego centra, wkładam tę krawędź i teraz te dwie. D dwa, mamy crossa. E, pierwsza para to będzie ta para. W ten sposób. Następnie ta para. Tak. Ta para. I ostatnia. Y, wkładam ją sledge'em na plecy, żeby zorientować sobie krawędzie. I mamy teraz prostego C O L L i permutację H.
Ok, czwarty scramble. Tutaj na białym nie ma ciekawego, ani na innych, więc pójdę na żółtym, gdzie już jest jedna krawędź na dolnej. Yy, zrobię najpierw D, żeby ten żółty, czerwony był jakby naprzeciwko yy, swojego dobrego miejsca. Teraz wsadzę ten, znaczy tak zrobię pół tego rucha, ruchu, który wsadza tę krawędź. Teraz zostawię tę krawędź i wsadzę w ten sposób. I teraz zrobię ruch B, żeby już mieć wszystkie ramiona crossa. I teraz na końcu D dwa. Tutaj nie ma ciekawego, więc zrobię tę parę. Tutaj rozdzielę, żeby była sytuacja trzyruchowa i do tyłu na lewej, na lewą rękę. Tutaj ta para teraz. Tutaj slot mi się zrobił, więc wsadzam go do tyłu. I od razu przechodzę do tego yy, przypadku w ten sposób. I tutaj mam O L i mam skipa.
Ok. No. Niestety nie udało mi się w tej średniej zrobić żadnego X-crossa. Ale mamy tutaj taką fajną parę do zachowania. No i tak. Jak już jestem kolor neutral, to teraz zrobię zielonego crossa. Więc najpierw wsadzę ten element. Potem odsunę dolną ścianę, żeby wsadzić ten żółty element. No i jak fajnie finger trickable sobie wsadzę ten ostatni element. Zakończam crossa. Widzę tę parę. Nic nie robię.
Teraz <laughs> hmm, ciekawy element. Nie wiem, czy bym to zobaczył w solwie, ale teraz to widzę. Mm, zrobił mi się taki sam F dwa L jak na czerwonym, tylko że na żółtym. Czyli mam tutaj bardzo dużo elementów połączonych na kolorze żółtym, więc przeniosę się na po prostu żółtego crossa. Ok. I sądzę, że to będzie bardzo przyjemne przejście. No pewnie. Zrobię tak. Wykonam tę parę w ten sposób. I potem te, w ten sposób. To jest taki ciekawy O L L. Zrobię tutaj O L C P, czyli zorientuję sobie po prostu rogi na P L L. Więc będę miał jakiś P L L z U, Z, H, no albo po prostu skipa. Robię tak. No i jak widać, będzie skip. Także bardzo, bardzo przydatne przejście.
Ostatni scramble zacząłbym tu od zielonego, wkładając najpierw tę krawędź i odsuwając te dwie. Teraz te dwie. Tak. Pierwsza para. W ten sposób robiona. Druga para. Trzecia. I ostatnia. Teraz mamy C O L A i permutację H.
Ok, ostatni scramble. Od razu rzuca się w oczy ułożona krawędź, więc można od zielonego lub białego krzyża zacząć. Chyba wybiorę biały, ponieważ widzę tutaj więcej par na górnej. No tu jest para jakby połączona, tu jest i tu jest, więc ciekawie. Zrobię najpierw ruch R', żeby ta krawędź była tu. Teraz zrobię F', R', F, żeby już mieć trzy na krzyża. I teraz y, ostatnia para. I teraz jest taki trik, że jak jest taka sytuacja i się wkłada ostatnią parę, to można zrobić coś takiego i już jest sytuacja trzyruchowa. Więc wkładam. Mm, zrobię tę parę teraz. Yy, teraz ta do tyłu na lewą. I w ten sposób. L i permutacja G.